Cześć, tu Hors Pauer. Przygotowałem dzisiaj dla Was poradnik, czym się kierować przy zakupie auta używanego i finalnie jak mądrze kupić samochód. Przedstawię Wam 10 punktów, które uporządkują Wasz mętlik w głowie i pozwolą na podjęcie dobrej decyzji. Zaczynamy! Punkt pierwszy. Ustal, jakiego auta potrzebujesz. Może to banalne, ale warto sobie zdać sprawę, co jest dla Ciebie najważniejsze przy wyborze auta. Masz dużą rodzinę, czy podróżujesz na co dzień sam? Potrzebujesz duży bagażnik, a może go wcale nie potrzebujesz? Małe, tanie wozidło na miasto, a może luksusowy SUV na trasy? I tu płynnie przechodzimy do punktu drugiego. Diesel, benzyna, a może gaz? Jak wiadomo, wszystko ma swoje plusy i minusy. Diesel, jeśli planujesz długie trasy i duże przebiegi roczne, przy ekonomicznej jeździe odwdzięczy się małym spalaniem. Ciężko jest kupić diesla jednak z niskim przebiegiem, bo zakup auta z takim silnikiem zwraca się po większych przebiegach. A to wiąże się z droższymi naprawami. Wymiana dwumasy, turbo czy wtrysków może okazać się kosztowna. Benzyna. Jeśli planujesz krótkie trasy, to benzyna jest dla Ciebie. Nie wchodząc w kwestie techniczne, silnik benzynowy szybciej dogrzewa się do temperatury roboczej i lepiej sprawuje się w krótkich, miejskich odcinkach. Silniki benzynowe mają też często prostszą konstrukcję od diesli, więc będą tańsze w naprawach. Bardziej zaawansowane konstrukcje mogą posiadać turbo czy kompresor, co może podwyższyć koszta eksploatacji. Minusem silników benzynowych jest też na pewno większe spalanie, ale wtedy możemy zamontować instalację gazową. Daje nam to prawie połowiczną oszczędność na kosztach paliwa. Trzeba jednak pamiętać, że instalacja gazowa zazwyczaj zwraca się po około 15-20 tysiącach kilometrów. Warto się więc zastanowić, czy nam się to zwróci lub szukać auta z instalacją. Trzeba też pamiętać, że instalacja zajmuje miejsce w bagażniku. Punkt trzeci. Ustal budżet. Brzmi jak oczywista oczywistość, bo wiadomo, że jeśli mam 10 tysięcy, to nie wydam 12, ale nie jest tak łatwo. Na zakup auta wydaj około 70-80% planowanego budżetu, bo reszta kasy przyda Ci się na tak zwany przegląd zerowy, czyli wymianę oleju, rozrządu, klocków, czy czego tam znajdzie mechanik. Pamiętaj, że bardzo mało prawdopodobne jest, żebyś kupił auto, które w 100% nie będzie wymagało żadnego wkładu inwestycyjnego, jak często piszą w ogłoszeniach. Punkt czwarty. Ustal priorytety. Wydając swoje ciężko zarobione pieniądze, fajnie by było, gdyby finalny zakup był choć w małym stopniu spełnieniem Twoich motoryzacyjnych marzeń. Zachowaj jednak zdrowy rozsądek, szczególnie jeśli masz ograniczony budżet. Auto za 1000 zł nie musi mieć klimatyzacji. Mniej sugeruj się marką, kolorem i wyposażeniem, a więcej stanem technicznym. Jeśli jednak bardzo zależy Ci na jakimś wyposażeniu, pamiętaj, że będziesz musiał wydać więcej pieniędzy na egzemplarz w dobrym stanie technicznym. Na rynku wtórnym nie ma okazji. Punkt piąty. Auto od pierwszego właściciela.
Szukając auta z pierwszej ręki mamy największe prawdopodobieństwo, że trafimy na zadbany egzemplarz, często serwisowany w ASO, w należytych interwałach i bez druciarstwa. Dużo łatwiej zweryfikować tam też historię i przebieg auta niż po trzecim czy drugim właścicielu. Punkt szósty. Gdzie szukać? A może raczej najpierw gdzie nie szukać? Unikaj komisów, handlarzy, januszy biznesu. W myśl zasady tanio kupić, drogo sprzedać zazwyczaj nie oferują aut w dobrym stanie. I wbrew pozorom nie jest tak ciężko kupić auto składane z dwóch. Krzywdzącym byłoby wrzucać wszystkich do jednego wora, ale niestety w większości moje doświadczenia to potwierdzają. Poszukiwania rozpocznij od popytania znajomych, rodziny czy sąsiadów. Często ktoś z bliskiego otoczenia chce sprzedać uczciwy samochód za rozsądne pieniądze. Po drugie, przejrzyj ogłoszenia w lokalnej prasie. Często ogłaszają się tam ludzie starszego pokolenia i można znaleźć perełki. Podobnie jak na lokalnych giełdach samochodowych. Po trzecie, ogłoszenia internetowe, ale wbrew pozorom często ciężko je zweryfikować. Punkt siódmy. Nie szukaj na czas. Błąd, który sam popełniłem niejednokrotnie. Nie szukaj auta, bo na przykład za 2 tygodnie chcesz nim wyjechać na wakacje. W podejmowaniu decyzji najgorsze są emocje, które mogą przysłonić dość istotne wady. Punkt ósmy. Nie szukaj jednego modelu. Ta zasada nie dotyczy pasjonatów, którzy czasem kilka lat szukają wymarzonego modelu. Często życie zaskakuje i to, czego nie brałeś na początku pod uwagę, może okazać się strzałem w dziesiątkę. Punkt dziewiąty. Nie ulegaj stereotypom. Nie wierz w brednie, że auta francuskie się psują, a niemieckie już nie. Że jak diesel to tylko Volkswagen, a jak benzyna to tylko Japończyk. Prawda jest taka, że każde auto ma specyfikę swojej eksploatacji i warto być jej świadomym. I co więcej, dobrać auto do zasobności swojego portfela. Właśnie dlatego, że większość ludzi tak nie robi, mamy w Polsce dużo aut w złym stanie technicznym. Bo wiadomo, lepiej jeździć rozpadającym się Cayenne niż nową Dacią Sandero. Punkt 10. Sprawdź auto przed zakupem. Nie każdy musi znać się na wszystkim. Jeśli nie czujesz się szpecem od mechaniki i trwałości materiałów, podjedź lepiej na stację diagnostyczną. Sporo pomoże Ci też znajomy mechanik albo wizyta w ASO. Lepiej wydać kilkaset złotych na sprawdzenie, niż kilka lub kilkanaście tysięcy na zakup auta, który może się okazać miną z opóźnionym zapłonem. I pamiętaj, o ile auto nie było poważnie naprawiane, to nie musi mieć oryginalnego lakieru. I to już wszystko. Mam nadzieję, że ten poradnik okaże się przydatny. Pamiętajcie jednak, że to tylko zbiór moich wolnych przemyśleń i nie jest to recepta na zakup auta. Jeśli dodalibyście coś do tej listy, chętnie poznam Wasze sugestie w komentarzach poniżej. Dajcie też znać, czy chcielibyście widzieć podobne filmiki. Tymczasem do zobaczenia i cześć!